Siema, z tej strony Chomik i witam was bardzo serdecznie w filmie z Q&A. Jest to odcinek z pytań i odpowiedzi, ponieważ tak naprawdę od 2 miesięcy nie nagrywałem nic, ponieważ zajmowaliśmy się tą edycją gutharda, która aktualnie trwa, a kiedy ta edycja gutharda wystartowała i mieliśmy wszystko zrobione, do naszej głowy przyszło 10 tysięcy innych pomysłów, które będą na nowej edycji i po prostu nie miałem czasu, ani też nie ukrywam chęci nagrywać. Ale przez ostatnie dwa live'y grałem jako zwykły gracz, jak wiecie, na jakiś mam malutki kuboi, tutaj na tą flagę nie zwracajcie uwagi, więc postanowiłem, że sobie pogram, pokopię i podpowiadam na wasze pytania. A więc zacznijmy może od pierwszego pytania, od Faraon, czy lubię Czuksa? Sam osobiście do Czuksa nic nie mam. Mam na myśli, na początku robił bardzo słabą muzykę, taką bardzo, bardzo słabą. Mam na myśli, teraz robi troszeczkę lepszą, w moim odczuciu i tak nie jest jakoś mega dobry. Nie słuchałbym go na słuchawkach, jakbym osobiście sam miał słuchać go. Mam na myśli jako słuchacz, nie puściłbym go sobie tako na słuchawki, bo po prostu, no nie przypadam za jego piosenkami. Okej, następne pytanie podczas kiedy kopiemy zadał fan jakiś. Z jakiego miasta jesteś? Okej, a więc to wygląda w taki sposób, że urodziłem się w Katowicach. Przez większość swojego życia jednak mieszkałem w Zielonej Górze, więc pozdrawiam wszystkich, faluba z górą, <laughs> jeśli wiecie, o co chodzi. Ale aktualnie mieszkam w Hull, czyli mieszkam w Wielkiej Brytanii. Następne pytanie zadał Kozak.pl19. Czy mam dziewczynę? Tak, mam dziewczynę, a jest to sklep.guthard.eu. Zawsze jak na niego wchodzę, <laughs> zawsze mnie... Nie no, oczywiście żartuję. Nie, nie mam dziewczyny. Chmielu.exe. Czy lubisz swoich widzów? Tak, w sensie... Naprawdę, są niektórzy fajni widzowie, którzy na przykład są ze mną cały czas, pod względem takim, że jak jest live, to oni zawsze są tacy stali widzowie. Są też tacy, którzy wiadomo, przychodzą sobie czasem, są takich, których znam z serwera, są takich, których znam z live'ów, a są też tacy, których kojarzę na przykład z Discorda, bo na przykład siedzę na jakichś Discordach różnych i na przykład oni piszą do mnie, o chomik, kojarzę cię z YouTube'a. Ja takie, no siema, siema i na przykład zaczynamy sobie gadać, więc tak, w większości moich widzów naprawdę lubię. Jakbyś nie był właścicielem gutharda, to byś grał na guthardzie, czy na przykład Brodaty? Bardzo dobre pytanie Skiszony. Na guthardzie na pewno bym nie grał, bo nie powstałby Guthard. Na 100% nikt nie jest na tyle chory umysłowy, żeby dać do nazwy serwera Gut. I w ogóle jeśli chcecie znać historię gutharda, ponieważ jest nią bardzo ciekawa ta historia w sumie jest, jak powstał Guthard, jak wyglądały pierwsze edycje itp., napiszcie w komentarzach, a na pewno taki odcinek nagram. Ale wracając, czy grałbym na przykład na Brodatych? Kiszony? Nie. Nie grałbym najprawdopodobniej w ogóle w Minecrafta. Nie, nie grałbym, ponieważ jeszcze kiedy Guthard był Easy HC na 1.8.8, bardzo mnie ta gra nudziła. Mam na myśli, nie grałem w nią w ogóle. Jedyne serwery, na których grałem, to był Craftcore. Jak wiadomo, Craftcore działa przez miesiąc, dwa, a potem przez rok go nie ma, więc pewnie już w ogóle bym w Minecrafta nie grał, grałbym pewnie w inne gry, a może robiłbym co innego. Tęczuś, jak byś nazwał swoje dziecko?
<laughs> O dzieciach jeszcze nie myślę i przez następne 10 lat mam nadzieję, że żaden gówniak nie będzie tutaj biegał. Nie no, oczywiście żartuję. Nie wiem, pewnie dałbym mu na imię Kamil Junior, bo mam na imię Kamil, to Kamil Junior, wiecie, śmieszne, że masz rodzeństwo, pozdrawiam mamę, tatę, siostrę, wujka, ciocię, kuzyna, kuzynkę, babcię, dziadka, drugą babcię, psa, chłopaka mojej siostry i ministranta, który w kościele pokazał mi faka. Mam nadzieję, że przeczytasz wszystko na odcinku. <laughs> Kartofel, odpowiadam na twoje pytanie. Tak, mam starszą siostrę, ma na imię Nikola i mieszka we Włoszech, więc nie mieszkam z nią, ale tą siostrę mam. Awokado, ile zarobiłeś na Guthardzie? Wystarczająco. Ile przeznaczyłeś pieniędzy na gutharda, a ile zarobków gutharda wziąłeś dla siebie? Nokter, bardzo dobre pytanie. Nawet nagrałem odcinek na temat zarobków z gutharda, lecz tamten odcinek już jest, nazwijmy to, nieaktywny, pod względem takim, że Guthard obrócił się o 180 stopni. Teraz tak naprawdę na Guthardzie, nazwijmy to po imieniu, przez ostatnie 2 miesiące Guthard robił bardzo duże profity, lecz to nie jest tak, że ja sobie wszystkie pieniądze wziąłem do siebie. Ale większość pieniędzy serwera i tak idzie na serwer, ponieważ na nową edycję zainwestowaliśmy bardzo dużo pieniędzy. O nie. Zainwestowaliśmy bardzo dużo pieniędzy pod względem reklam, pod względem mamy dwie maszyny tym razem. Kupiliśmy drugą maszynę tylko dlatego, że liczymy na to, że na nowej edycji będzie bardzo dużo osób przez te wszystkie reklamy, przez te wszystkie ulepszenia, ponieważ naprawdę jeszcze nagram odcinek na temat nowej edycji serwera, ale uwierzcie mi, nigdy w życiu nie było takiego serwera survival, jakim będzie teraz Guthard. Okej, a więc dziękuję wam za oglądanie. Był to bardzo szybki odcinek, ponieważ było bardzo mało pytań do tego Q&A i byłem aż w szoku, bo napisałem dosłownie, żeby was nie skłamać, 3-4 godzinki temu na Discordzie, na którego oczywiście was zapraszam, żeby dawali pytania i tych pytań nie było za dużo, więc po prostu skończymy teraz na tym odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Dla osób, które są do końca, napiszcie w komentarzu swój nick serwera, a ja bez żadnego progu łapkowego, na przykład za 48 godzin wylosuję jednego z was, albo jedną z was, o nie, bije mnie, uciekamy, jednego lub jedną z was, osobę, która wygra 1000 monet na moim serwerze, więc jeśli chcesz mieć 1000 monet za darmo, po prostu napisz mi swój nick i dopisz do tego hashtag biorę udział. A teraz już tak na poważnie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!